Siemanko, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się uprawą pszenicy.
Więc zaczynajmy. Janek pojedzie Deutz-Fahrem, ja pojadę Ursusem. Po pewnym czasie zapewne się zmienimy. Także miłego oglądania.
No. I kupiliśmy nowy kultywator znaczy gruber do Deutza.
Ponieważ te były no, nie tyle co za małe, ale takie za lekkie dla niego. Miałby z nimi po prostu za łatwo.
No. Ładnie idzie. Tu już mieliśmy poza odcinkiem pole zasialiśmy pszenicę. I no. Mikołaj, przyspiesz w tempie, bo cię trochę z tyłu.
Oho, oho, okej, okej. Bo coś mi nie chce dwójka wskoczyć, wyskakuje mi.
Dawaj do 14 na godzinę i będzie git. Tak jak ja.
Talerzówka mi przerywa. Nie chce się wbić w ziemię. O, już weszło. Dobra, i ida.
Widzieliśmy, że się bardzo spodobał wam się odcinek
Tak, ostatni, który przybrał bardzo szybko widzów.
ostatni.
Przez 17 godzin doszło ich aż, jeśli dobrze pamiętam, 117.
Wyświetleń, nie widzów.
Tak. Bardzo szybki przyrost. Miejmy nadzieję, że będzie tak przy każdym teraz nowym odcinku. Mamy je coraz lepsze, także myślimy, że będzie też lepsza oglądalność.
W następnym odcinku umówiliśmy się z Remikiem, że...
Także.
Znaczy nie, umówiliśmy tylko, że wymienimy się traktorami, bo... Znaczy kombajnami, bo on potrzebuje troszkę mniejszy, a my troszkę większy.
I ktoś tam nam ten kombajn przywiezie na lawecie.
Na pewno?
Tą osobę zostawimy w tajemnicy.
Tak, wystąpi w odcinku, ale tak przez mały, krótki moment.
O.
Nie będziemy tak... I resztę odcinka zrobimy. To będzie taki dziwny kombajn. Bardzo dziwny. Nie polski, nie angielski, nie amerykański, nie niemiecki, nie... Nie wiem. Jeszcze marki nie zdradzimy.
Tak.
Także oglądajcie nas w następnym odcinku, a dowiecie się, co to będzie za nowa maszyna. Jak widzicie, pole, które mijam akurat po mojej lewej stronie, zostało już zasiane poza grą, ponieważ musieliśmy już go zasiać. Więc teraz właśnie miało być tam to pole, miało być siane i uprawiane w odcinku, ale zdecydowaliśmy, że będziemy to pole, że tak powiem, przedstawiać w odcinku.
No.
Także
Tam jest zasiana pszenica. I gdy... No, mów, dokończ.
a od Mirka to nie wiemy, kiedy jeszcze wydzierżawimy to pole, ponieważ jest w Holandii na robotach i jeszcze się z nami dość twardo targuje, także no nie wiemy, ale spróbujemy wydzierżawić to pole na cały sezon,
Tak. W tym sezonie, znaczy jak gramy, to jeszcze może zobaczycie dwa lub jedno żniwa, dwa razy żniwa lub jeden raz.
żeby to pole... Mhm.
I będzie koniec sezonu. I moja mapka nie będzie wydana na Mikołajki, tak jak obiecałem, przekładam. Bo odstawiłem na razie pracę, bo nie mam czasu.
O. Aha. A, to nic nie szkodzi. Zagramy zapewne na Bolusiowo V5.
Gdy wyjdzie.
Tak, gdy wyjdzie.
<laughs> Czy w ogóle wyjdzie w tym roku?
No.
Powinno.
Zapewne wyjdzie. Ja tutaj już zasuwam. Uwijam się za przeproszeniem jak mogę.
Ile jedziesz na godzinę?
16.
Wow, ja 14. A ja mam większy pług.
Bo nie mogę zmniejszyć ilości obrotów na dwójce, a dwójką po prostu jechałbym za wolno.
Jedynką.
No, sorki. Jedynką bym jechał za wolno. A dwójki nie mogę przestawić. Ale szybko czy tak, czekaj tam.
Kultywator Amazone Cenius 3-metrowy.
O.
Z dużą ilością łapek.
Tak.
Jest bardzo ciężki.
Sorry, że się tak wtrącę, ale jeszcze jedna taka ciekawostka o tym kombajnie. Bardzo jest realistycznie dopracowany, ponieważ wszystko praktycznie w nim chodzi. Tam różne zęby, nie zęby.
Oprócz headeru, który nie jest zbytnio dopracowany mocno, ale chodzi wszystko.
Mhm. Ale to tam mniejsze o to.
Ważne, że będzie chodził i będzie nam pomagał zbierać pieniądze.
Służył. Tak. I no. Mów.
Janek dowiedział się, gdzie się sprzedaje jajka. Spróbujemy to na końcu odcinka sprawdzić, czy rzeczywiście tak jest. Jeśli tak, to bardzo fajnie.
Uwaga.
Oj.
I jeszcze w tym odcinku damy naszym kurom jeść, bo dowiedziałem się, jak daje się jeść. O.
O! Kura?
Tak.
Na oryginalnej mapce chyba nie można było dawać jeść.
Nie, ale na tej można.
O.
No, już na chwilę pole skończymy.
O.
Odcinek będzie krótki.
Tak. Ja zauważyłem, że Ursus posiada światła krótkie i długie.
No, tak, tak.
Bo przez omyłkę włączyłem, ale się przynajmniej dowiedziałem.
Dzisiaj Mikołaj miał chyba rekord prędkości internetu, dlatego mamy dzisiaj bez żadnych lagów i tym podobnych.
Tak. Mój internet dzisiaj mnie strasznie zaskoczył. Mam strasznie wysoką prędkość. Co aż dziwne.
Prawie 30.
Tak. A upload mam ponad... Przez chwilę miałem nawet ponad 10, tak, 10 mega, także no to jest świetny wynik strasznie.
No ja mam internet różny też, ale mam bez limitu, nie?
I masz bardziej taki unormowany. Janek, weź to skończ, a ja tutaj takie swoje niedociągnięcia poprawię.
Dobrze. O, tu mój jeden przejazd został. Wow, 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 wow. <laughs> Za duża prędkość.
Trochę zostawiłeś.
Poprawisz, nie? Przecza zrób.
Nie, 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 bo ja tutaj wiesz... A dobra. No, trochę mnie nakręcania czeka. Okej.
Deutz bardzo ładnie się prezentuje nawet i w środku. Jak tu wam pokazuję. Widoczność bardzo dobra. Z kabiny. No.
O. Tutaj mi jeszcze tyci pasek został.
Ładnie ukształtowany teren z pola, dlatego tak się fajnie na nim jeździ. Tu Mikołaj dojedzie, ja wezmę tura i pojadę dać kurom.
Okej.
Tylko nam się ostatnio łycha sprzedała i będę musiał jeszcze raz kupić. Taka mini wpadeczka.
O! Talerzówka mi podskoczyła. Ja już pojadę na gospodarstwo.
O, podskoczył tył.
To jedziemy.
Okej, jadę ustawić talerzówkę.
Jedź, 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 jedź. Tu są takie koryta koło balotów.
Mhm.
Tam się daje. Wow, trochę.
Trochę za dużą maszynę masz. Żeby było tak.
Wszystko jest git. Jedź, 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 jedź.
Okej. Dobra, jadę, jadę. Łup! Zagłębienie. Tutaj ta koryta.
Tak. Dawaj, dawaj, dawaj.
O, sorry, podskoczył mi ciągnik. Okej. O, dzisiaj nasza praca bardzo płynnie, że tak powiem, upłynęła. Janek, ja skoczę Deutz-Fahrem i zobaczę, czy sprzedam jajka, dobra?
No dobra.
Okej.
Okej, okej.
Okej. Biorę Deutz-Fahra i zmykam. A powiedz mi jeszcze raz, który to budynek?
Pierwszy, na prawo.
Mhm. Mhm. Deutz z obciążnikiem ma bardzo mocną prędkość i tak, no... Oj! Nie będzie można chyba z nim jeździć bez niczego, z obciążnikiem, ponieważ tył mu strasznie zarzuca, gdy się skręci i wchodzi na dwa koła. I tutaj przy tych drzwiach
No, chyba tak, nie wiem, tak patrzyłem na zdjęciach, jak było.
sprzedały się? Dostałeś kasę?
Nie patrzyłem. I zapomniałem dołożyć naszej łychy i nie ma łychy, ale kupiłem tą oryginalną.
Czekaj.
Zobaczymy, czy da się ładować.
Aha, dobra.
No to jest to samo. Prawie.
Ja zobaczę, czy sprzedałem jajka. Mhm.
O, druga strona.
Okej.
Sprzedałeś?
Mhm, chyba tak. Bo mam 0 jajek.
No to się sprzedało. Nie wiem, nie widziałem, nie patrzyłem na...
No to fajnie, fajnie. Cieszę się.
Ja spróbuję dać radę.
A pszenicę im wysypiesz, czy pszenicę?
No, co niby innego mamy?
Okej. Ja już jadę. O!
Niestety łychą się nie da ładować.
Reko, oj, oj, oj! Przejechałem przez chwilę przez rów i z prędkością 50 na godzinę wyskoczyłem jak Adam Małysz.
Nie da się naładować, to nie będzie w tym odcinku.
Tak, ale już w następnym jak najbardziej.
Niestety. No bo muszę dodać łychę.
Odczepiłem obciążnik, żeby go tył nie zarzucał.
Zapomniałem. Trzeba bramy pozamykać. Siewnik stoi. I jeszcze Mikołaj się dowiedziałem, że tutaj z tej kupy
Poczekaj, poczekaj. No.
można ładować nawóz.
Wow. Czyli może nasza łycha będzie ładować nawóz.
No widzę. Tylko musimy zobaczyć.
Dobra.
I co tu jeszcze, Mikołaj, powiemy?
I to.
<laughs>
No, bardzo fajnie się nam dzisiaj pracowało Deutzem.
Chociaż krótka praca, ale popłaca.
Tak.
Nasz bizon w następnym odcinku będzie odcinek o sprzedawaniu go.
Tak.
I no. <laughs> I kupno nowego.
Niego. Tak, właściwie no to by było chyba na tyle. Zapraszamy do lajkowania, subowania, komentowania. Zapraszamy na naszą stronę Farming Simulator 2013 i nie tylko, na Facebooku. Także z tej strony był Ciaci.
I Ojan. Do następnego odcinka.
Na razie.
Trzymajcie się.